W Jelenia dobrze strzela, powiem ci, w Jelenia dobrze.
Pukaweczka taka, wiesz? Jedziemy do bazy.
Dobra, dobra.
Dam ci ten. A masz siano przy sobie?
No właśnie mam.
On to gitar.
Masz? A, to dobrze.
Bo byśmy musieli do banku lecieć.
To teraz idziemy na naszą bośkę, wiesz co chodzi.
A w ogóle chciałbym być.
Co?
Taki malutki gang. Tam się tego...
Nie, na razie wiesz, nie chcę jakoś.
Nie, na razie legit chcę pójść, tak?
No dobra, dobra. No dobra, spoko.
To jest na całość zaraz.
Tu taką bazę mamy, wiesz co chodzi.
O kurde!
Tak. No, ceny.
Chłopie, zabijesz nas zaraz.
Prawie byśmy leżeli tam.
No, na stacji też byśmy prawie leżeli.
Dobra, wysiadamy, chodźcie. Ci pokażę tylko broń, dobra?
Dobra, dobra.
Tutaj, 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 tutaj.
Tylko poczekaj, gdzie napisał?
Tu jest nasz sklep, chodź. Taki pistolecik, chcesz?
Ławka zwykła, dobra. Fajna, fajna.
20 koła.
Dobra, to koło mam dać?
Możesz mi.
Albo Lobo, trzecie imię, obojętnie.
Trzecie imię, Lobo albo Trakens, komu tam chcesz.
No, dałem ci. Lobo dałem.
Dobra, dobra. No, zgadza się, jest.
Przeliczyłeś? Przeliczyłeś?
20K, nie? Miało być.
Czekaj, czekaj. Czekaj, przeliczę.
Na ziemię, na ziemię.
Już ci daję, już ci daję.
Łapy do góry.
Co jest?
No, <laughs> słuchaj, mam pytanie. Na ile wyceniasz swoje życie?
No stary, na dużo. <laughs>
No to na dużo, to proszę pokazać ty dużo.
A masz
<laughs>
dużo pieniędzy.
To jest? Jak...
Dobra, słuchaj, wstawaj tutaj, na tym betonie.
Stawaj na betonie!
No.
Na beton wchodź, ale nie skacz. Bo będzie przypał. Nie skacz!
No nie, ale wy mnie zrzucicie.
Masz hajs?
No, nie będę skakał, spokojnie, spokojnie, panowie,
Nie skacz tylko.
A masz hajs?
spokojnie.
Masz hajs?
Stary, no.
W banku?
No w banku wszystko jest ten.
Ile masz?
Ile masz w banku?
W banku.
No jeszcze 20 tysięcy.
Bank.
Ej, jedziemy pod bank? Chodźcie.
No jedziemy pod bank, bierzemy go?
Chodź, tylko żebyś nie spadł. Podnieś go może lepiej.
Uważaj. Na razie nie wchodź, na razie nie wchodź jeszcze, na razie nie wchodź.
Do tyłu, gdzie mam wsiąść?
Jeszcze nie wsiadaj. Nie wsiadaj, nie wsiadaj. Kolega cię na kolanka.
Zapisywałeś swój PIN, czy jeszcze nie? Swój PIN zapisywałeś?
Nie zapisywałem.
Tak, musimy jechać.
Tu jestem nowy, strasznie, bez kitu. Na tej wyspie.
No to dobra, to jedziemy na Sandy.
Chyba bezpiecznie. Słuchaj, tylko nam ten hajs nam daj, bo jeden nam leży chyba pod Sandy cały czas. Leży tam w piachu w lesie. Tutaj nam, wiesz, wybieraj z nami, dobra?
No, już tam pięciu leży w piachu, wiesz, wybieraj.
No.
Już pięciu?
Takie składowisko tam zrobiliście.
Pięciu leży, a w tej wodzie nie wiem, chyba z 10 już leży.
A. Dobra, czekaj.
Może się dogadamy jakoś, ja wam dam cały hajs, jaki mam, a wy mi puścicie wolno.
No, tak, taki mamy
Tak ma być.
Tak jest plan.
zamiar, nie?
Dobra.
Albo... Co myślisz, żeby wziął pożyczkę 200 tysięcy?
Można. Można.
Pokaż mi swój dowód.
Jak to?
Ten, co go bierzemy.
Na kolankach?
Niech pokaże dowód.
No.
Na kolankach ten, no.
Dobrze. Pali. Zaraz już to rozkminiłem. Palimy go od razu?
No, jak nie pokaże dowodu, to go walimy po prostu i tyle. I zabieram mu kartę.
Dobra, jest.
Maciej Latoń.
Maciej Latoń. Dobra, Maciej Latoń. Słuchaj Latoń. Słuchaj Latoń, teraz ci weźmiemy 20 koła, nie? Ale pamiętaj, że możemy cię odstrzelić w każdym momencie, nie?
No.
Więc później, 21 godzina, jeśli nie będziecie na wyspie, a ja cię znajdę, pamiętaj.
No.
W czwór znajdziemy cię po prostu. Jeśli cię nie będzie na wyspie i nie będziesz mieć 150 tysięcy w zębach, no to człowieku, oj, oj, oj.
Strzelamy.
No, zakopiemy cię.
Wiesz, albo las, albo tama.
Będziesz wybierał. Czy chcesz skakać, czy chcesz... Co tam? Z dzikami gadać? Dobra, panie Lobo, idź pan z nim.